Przedstawiamy nową Dacię. I jeszcze jedną nową Dacię. Dowiedz się więcej o Sandero oraz Sandero Stepway i obejrzyj naszą recenzję. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału YouTube. Wystarczy kliknąć poniżej. W drogę! Szukacie atrakcyjnego i mocnego auta na swoją kieszeń? Zatem zakochacie się w nowej Dacii Sandero. Nowoczesna, wpadająca w oko ze świetnym stosunkiem ceny do jakości. Co więcej, dostępna także w nowej wersji Stepway ze swoim odważnym wyglądem crossovera. Wszystko skrojone idealnie na miarę codziennych przygód. Z przodu auta uwagę przykuwa szeroki grill oraz nowy wygląd świateł w kształcie litery Y. Poza wyraźnie zarysowaną maską, redesign przeszedł także przedni zderzak oraz chromy w światłach mgielnych. Jest moc! W Stepwayu przód zmienił się nawet jeszcze bardziej. Grill ozdobiony jest dumnie wyglądającym napisem Stepway, który jest obietnicą prawdziwych przygód. Maska i zderzak połączone z osłoną podwozia podkreślają surowy charakter crossovera. Nie jest to jednak tylko kwestia wyglądu. Podwyższony prześwit i duże 16-calowe koła przygotowują Stepwaya nawet na najcięższe trasy. Z miejsca zauważa się regulowane relingi dachowe. To praktyczne rozwiązanie, z których Dacia słynie. Możesz używać ich wzdłuż, jak i wszerz i w wygodny sposób przewozić zakupy, rower czy bagaże. Wszystko od tak, na pstryknięcie palcami. Ze swoją mocno wyrzeźbioną sylwetką i 16-calowymi kołami i eleganckimi wykończeniami. Spójrzmy na klamki. Dacia Sandero to niepowtarzalne połączenie elegancji i odwagi. Chcecie więcej? Przed Wami wersja Stepway. Czarne osłony nadkoli i dolnych partii karoserii nadają naszemu pionierskiemu crossoverowi wszechstronności, przydatnej w codziennym użytkowaniu. Przejdźmy na tył auta. Tutaj również nie brakuje elegancji. Tak jak z przodu widzimy światła w kształcie Y. Nie da się ich pomylić z żadnymi innymi, nawet w nocy. Tylna klapa idealnie zgrywa się z liniami auta. Przyciski do kontroli bagażnika znajdziemy ukryte w klamce. Wszystko z myślą o naszej codziennej wygodzie. Sandero Stepway z tyłu jest jeszcze mocniejszy. Surowego charakteru dodaje także osłona podwozia i podwyższony prześwit. Stepway tylko czeka na wyzwania.
Nowa Dacia Sandero to mnóstwo miejsca w bagażniku. Jego pojemność wzrosła do 328 litrów. To o 8 litrów więcej w porównaniu z poprzednią generacją. Już nie musisz wybierać, czy zabrać bagaże, czy rzeczy na piknik. Starczy miejsca na wszystko. Przestrzeń bagażowa, jak to w Dacii, także jest zrobiona z głową. Po każdej stronie można znaleźć dwa wieszaki, a w każdym rogu jeden haczyk. Nie zapomnieliśmy również o podwójnej podłodze bagażnika. Dacia Sandero ma wszystko dla tych, którzy cenią sobie porządek. Nietypowe gabaryty także nie są problemem dla Dacii Sandero, a wszystko dzięki siedzeniom składanym we wszystkich opcjach 1x3, 2x3 bądź wszystkie. Zawsze podajemy Ci pomocną dłoń, nawet przy największych problemach. To jednak nie wszystko. Nowa Dacia Sandero jest dłuższa i szersza, dzięki czemu zyskujesz dużo przestrzeni wewnątrz, jednocześnie nie tracąc nic ze swoich najważniejszych cech: kompaktowości, wszechstronności i ekonomiczności. Idealna dla rodzin, jak i do zabrania 5 dorosłych osób. Wszystko, czego potrzeba. Z ciepłym powitaniem włącznie. Wystarczy podejść do Dacii z kartą Keyless Entry, dostępną opcjonalnie, aby automatycznie otworzyć samochód. Aby zamknąć auto, wystarczy od niego odejść. Wszystko dzieje się automatycznie. Nowe Sandero to świetne wyposażenie w dobrej cenie. Zmiany nie ominęły też wnętrza. Jest ergonomicznie, estetycznie i z wykorzystaniem materiałów, które nie tylko świetnie wyglądają, ale są i miłe w dotyku. Kokpit i tapicerka na drzwiach wewnętrznych sprawia, że przestrzeń pasażerska jest przyjemna i gościnna. Chromowe dodatki dodają za to trochę błysku. Większy ekran kierowcy zapewnia lepszą widoczność, a 8-calowy tablet zajmuje dumne miejsce na górze. Panel klimatyzacji i przyciski wyświetlacza wykończone chromem uzupełniają obraz. Ulepszony design foteli i wysokiej jakości materiały zapewniają wygodę. Zagłówki w kształcie przecinków mają regulowaną wysokość, ułatwiając spoglądanie do tyłu. Jest to szczególnie przydatne, kiedy chcemy mieć dzieci na oku. Tylna kanapa ma 3 miejsca lub 2 miejsca na foteliki dziecięce zgodne ze standardem ISOFIX. Wszędzie rozmieszczone są także wygodne schowki.
Schowki razem liczą sobie 21 litrów pojemności, a rozmieszczone są w całym wnętrzu, w podłokietniku, za przednimi fotelami, w drzwiach i oczywiście w schowku z przodu. Dodaliśmy także haczyk na plecak czy zakupy. Można go w każdej chwili schować. Sprytne rozwiązania jak zwykle pod ręką. W nowej Dacii Sandero pomyśleliśmy o wszystkim. Chcieliśmy jak najbardziej ułatwić życie pasażerom i kierowcom, dlatego nie zapomnieliśmy o możliwości ładowania urządzeń elektronicznych. Jeden z portów USB umieszczony jest blisko kierownicy. Drugi znajduje się przy panelu klimatyzacji. Z tyłu umieściliśmy gniazdo 12V. Zadbaliśmy o wszystko. Teraz pozostaje usiąść wygodnie w fotelu i nacisnąć przycisk Start. Nowy system multimediów w nowej Dacii Sandero to technologie podane na tacy. Wszystkie kluczowe funkcje można kontrolować za pośrednictwem ośmiocalowego ekranu, lekko zwróconego w stronę kierowcy. Łatwy w obsłudze system zapewnia dostęp do wszystkich danych pojazdu i oceny jazdy eko. Pomaga to w elastycznej jeździe i oszczędzaniu paliwa. System nawigacji jest prosty i intuicyjny. Wystarczy wpisać adres, a Sandero poprowadzi Cię wprost do celu. Media Nav to także prosty dostęp do radia i muzyki. Swoje urządzenie mobilne możesz połączyć przez Apple CarPlay lub Android Auto, zyskując tym samym dostęp do swoich wszystkich aplikacji, w tym tych z muzyką. Z wyposażonym zestawem smartfonowym możesz obsługiwać telefon bez zdejmowania rąk z kierownicy. Wszystko można rozszerzyć o opcjonalną ładowarkę indukcyjną. Nowa Dacia Sandero zapewnia praktyczną obsługę multimediów. Smartfon w miejscu centralnego ekranu zamienia się w centrum kontroli multimediów. Wszystko za pomocą darmowej aplikacji Dacia Media Connect App, która informuje o ekojeździe, pozwala słuchać radia i muzyki oraz zawiera nawigację. To bardzo przydatne. Aplikacja pozwala na personalizację oraz dodanie praktycznych skrótów do Twoich ulubionych kontaktów bądź najczęściej używanych funkcji. Nowa Dacia Sandero słucha Twoich potrzeb. Dosłownie. Siri bądź Androida możesz aktywować, siedząc za kierownicą. Przyciski pozwalają także na kontrolowanie ekranu, wybranie stacji radiowej i muzyki, pozwalają przeglądać kontakty, wszystko bez zdejmowania wzroku z drogi. Zadbaliśmy o zachowanie maksymalnej koncentracji kierowcy.
Praktyczne systemy asystujące kierowcy mają oko na wszystko i dbają o bezpieczeństwo, dzięki czemu zyskujesz tak potrzebny za kierownicą spokój. Automatyczny system awaryjnego hamowania korzysta z radaru umieszczonego na osłonie chłodnicy. Ostrzega o przeszkodach i ryzyku kolizji. System hamuje automatycznie, jeśli nie wyczuje użycia hamulca przez kierowcę lub będzie ono za słabe. Tempomat, ogranicznik prędkości, kontrola ciśnienia opon i system kontroli martwego pola – wszystkie te opcje zapewniają jeszcze większe wsparcie. Dla jeszcze większego bezpieczeństwa dodaliśmy dwie poduszki powietrzne, co w sumie daje aż 6 poduszek chroniących kierowcę i pasażerów. W razie wypadku system eCall dzwoni po pomoc. Dodaliśmy również przycisk SOS, który pozwala skontaktować się ze służbami ratunkowymi. Nowa Dacia Sandero posiada ulepszonego asystenta parkowania, także z przednimi czujnikami. Kamera cofania wyświetla dynamiczne linie wskazujące właściwy tor jazdy pojazdu. Z nowym Sandero każdy staje się mistrzem równoległego parkowania. Pod maską nowego Sandero skrywa się kilka opcji do wyboru. Silnik benzynowy albo silnik benzynowy z fabryczną instalacją LPG. LPG to skrót od Liquid Petroleum Gas, który jest mieszanką lekkich węglowodorów. Za skomplikowaną formułą kryje się proste i czyste rozwiązanie, jednocześnie tańsze od benzyny czy diesla. Z dumą wykorzystujemy swoje już ponad dziesięcioletnie doświadczenie w dostarczaniu niezawodnych i bezpiecznych silników LPG. Dzięki nowej Dacii Sandero nasza oferta jest szersza niż kiedykolwiek wcześniej. Liczby mówią same za siebie. Silnik LPG zapewnia 60% większy zasięg, nawet do 1000 km. LPG jest jednocześnie o 40% tańsze od benzyny oraz o 30% od diesla. LPG to tanie i przyjazne środowisku rozwiązanie. LPG to ekonomiczne paliwo, które mniej zanieczyszcza powietrze i nie emituje drobnych cząsteczek. Z LPG zużywasz mniej paliwa. Samochód posiada dwa baki. Na benzynę oraz LPG. Tankujesz w prosty sposób. Otwierasz bak, wkładasz dyszę i w 2 minuty jest po wszystkim. Co więcej, nowy silnik LPG to większa wydajność, moc i przyspieszenie.
Prowadź auto ze spokojem dzięki naszej technologii LPG. System jest całkowicie bezpieczny. Zapewniamy gwarancję na 3 lata bądź 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Niezawodne, proste, ekonomiczne. Nad czym tu się jeszcze zastanawiać? Nowa Dacia Sandero to pełne charakteru auto w dobrej cenie, którym świetnie się jeździ. Elektryczne wspomaganie kierownicy ułatwia manewry o 36%. Prowadzenie auta staje się proste, tak jak i parkowanie w mieście. Świetnie prowadzi się także na autostradach. Zawsze bezpiecznie i sprawnie trafisz do celu. Każdy z pewnością doceni mnogość opcji konfiguracji pozycji kierowcy. Możesz dostosować wysokość kierownicy, przysunąć ją dalej bądź bliżej. Fotel kierowcy można podnieść o 7 cm. Oparcie i siedzisko również są regulowane. Bez względu na wzrost będzie Ci wygodnie przed kierownicą Sandero. Zrelaksuj się i skup na drodze. Nowa Dacia Sandero zajmie się resztą. Czujniki wykrywają słońce, światło i deszcz, dostosowując do aktualnej sytuacji światła i wycieraczki. Dla jeszcze większej wygody możesz wybrać automatyczną skrzynię biegów. Wtedy pozostaje Ci tylko dodawać gazu, czasem przyhamować, a przede wszystkim cieszyć się jazdą. Nowa generacja Sandero to małe i zwinne samochody. Potwierdza tym samym przywiązanie do filozofii Dacii, jednocześnie wprowadzając więcej stylu i charakteru, rezygnując jednocześnie z niepotrzebnych dodatków. Wszystko, czego potrzebujesz, w Twoim zasięgu i budżecie. Teraz pozostaje nam już tylko opowiedzieć o szerokiej gamie dostępnych kolorów. Biel alpejska, szary komet, szary Highland, czarna perła, czerwony Fusion, szary Moonstone oraz intensywny niebieski Iron. Dzięki za Twój czas. Mamy nadzieję, że odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania i wątpliwości dotyczące nowej Dacii Sandero. Jeśli podobało Ci się wideo, kliknij lubię to i zasubskrybuj nasz kanał. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie lub odwiedź najbliższego dealera. Zapraszamy na jazdę testową nową Dacią Sandero. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce.